Podcast o seniorach z troską i zrozumieniem. Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie wszystkich słuchaczy naszego podcastu z troską i zrozumieniem. Nazywam się Sławomir Bednarski i jestem gerontologiem, duszpasterzem oraz dyrektorem Domu Pomocy Społecznej. Dzisiejszy odcinek kieruję szczególnie do osób starszych, przewlekle leżących oraz ich rodzin i opiekunów. Będziemy rozmawiać o bardzo ważnym i niestety powszechnym problemie, czyli odleżynach u seniorów leżących. Zapraszam do wysłuchania tego odcinka, w którym postaram się przekazać wiedzę w sposób przystępny, serdeczny i empatyczny. Czym są odleżyny i dlaczego powstają? Odleżyny, inaczej odparzenia lub odciski od łóżka, to rany i owrzodzenia skóry powstające u osób, które muszą długo leżeć lub siedzieć bez ruchu. Dochodzi do nich wskutek długotrwałego ucisku ciała na podłoże, co powoduje niedostateczne ukrwienie uciskanych tkanek. Mówiąc prościej, gdy ktoś leży w jednej pozycji godzinami lub dniami, krew nie dopływa odpowiednio do miejsc ciągle naciskanych, skóra i mięśnie nie otrzymują tlenu i składników odżywczych i zaczynają obumierać. Taki ciągły ucisk i niedotlenienie prowadzi najpierw do zaczerwienienia skóry, potem do uszkodzenia skóry, a z czasem do powstania głębokiej rany. Niestety odleżyny często są bolesne i bardzo trudno się goją, a mogą prowadzić do groźnych powikłań, jak ciężkie zakażenia. Dlatego tak ważne jest, aby zrozumieć, skąd się biorą i, co jeszcze ważniejsze, jak im zapobiegać. Główną przyczyną odleżyn jest zatem unieruchomienie ciała i stały nacisk na tę samą okolicę. Dochodzą do tego tarcie i tak zwane siły ścinające, na przykład gdy chory zsuwa się na poduszce, warstwy skóry przesuwają się względem siebie, co dodatkowo uszkadza tkanki. Jeśli dojdzie do tego wilgoć, na przykład pot lub nietrzymanie moczu, skóra robi się miękka i podatna na urazy. Wilgotna skóra łatwiej ulega uszkodzeniu i maceracji, a brak higieny sprzyja nadkażeniom bakteryjnym i z czasem także powoduje rany. Jak widać, odleżyny mają wiele przyczyn, ale wspólnym mianownikiem jest to, że osoba chora nie jest w stanie sama zmienić pozycji. Naszym celem jako opiekunów jest więc nie dopuścić do długotrwałego ucisku jednego miejsca ciała seniora.
Jakie są najczęstsze miejsca powstawania odleżyn? Odleżyny mogą pojawić się w każdej części ciała narażonej na stały ucisk, zwłaszcza tam, gdzie kości leżą płytko pod skórą. Najczęściej dotyczy to miejsc takich jak okolice krzyżowe i pośladki, dolna część pleców, okolica kości ogonowej, kość krzyżowa i pośladków, na których często spoczywa ciężar ciała. Innym miejscem to pięty i kostki. Stopy opierające się o materac są bardzo narażone na ucisk, zwłaszcza pięty. Kostki, okolice kostek bocznych również często ulegają odparzeniom. Biodra i guzki kulszowe. U osób leżących na boku ucisk dotyczy bioder, a u siedzących na wózku inwalidzkim punktami nacisku są guzki kulszowe, czyli dolna część miednicy. Innymi miejscami to łopatki i plecy. Długotrwałe bowiem leżenie na plecach może spowodować odleżyny w okolicy łopatek. Następnie łokcie. Kiedy ręce długo spoczywają bez ruchu, skóra na łokciach może ulec uszkodzeniu. Także tył głowy. U osób leżących płasko, zwłaszcza bardzo słabych, odleżyny zdarzają się na potylicy, czyli z tyłu głowy. I wreszcie kolana. Rzadziej się pojawiają, ale mogą powstać na kolanach odleżyny, na przykład gdy kolana ocierają się o siebie w jednej pozycji. Te miejsca wymagają szczególnej uwagi. To tam najpierw pojawia się zaczerwienie czy ból, sygnalizując początki odleżyny. Za chwilę powiem o objawach, na które trzeba szczególnie zwracać uwagę. Czynniki ryzyka, kto jest najbardziej narażony. Nie każdy leżący senior dostanie odleżynę. Zależy to od wielu dodatkowych czynników. Najbardziej narażone są osoby, które po pierwsze są przewlekle unieruchomione, czyli każdy, kto dzień i noc leży w łóżku lub spędza większość czasu na wózku, jest w grupie ryzyka. Brak ruchu to podstawa powstawania odleżyn. Po drugie, w bardzo podeszłym wieku. Skóra seniora bywa naprawdę cienka, delikatna i mniej elastyczna. Z wiekiem także krążenie bywa słabsze, to sprawia, że nawet mniejszy ucisk może uszkodzić skórę. Po trzecie, niedożywienie i odwodnienie. Gdy organizm ma niedobory białka, witamin i minerałów, skóra łatwiej się uszkadza i gorzej goi. Odwodnienie powoduje suchość i mniejszą elastyczność skóry. Po czwarte, Schorzenia przewlekłe, szczególnie cukrzyca, miażdżyca, choroby krążenia czy choroby neurologiczne zwiększają ryzyko odleżyn. Cukrzyca i miażdżyca upośledzają krążenie krwi, a choroby neurologiczne często wiążą się z ograniczeniem czucia lub ruchu. Po piąte, nietrzymanie moczu i stolca. Ciągłe zawilgocenie skóry moczem lub potem sprawia, że skóra maceruje się i łatwo ulega uszkodzeniu. Konieczne jest wtedy szczególne dbanie o higienę i częsta zmiana bielizny czy podkładów. I wreszcie po szóste, zaburzenia czucia lub świadomości. Osoby, które nie czują bólu lub nie potrafią komunikować swojego dyskomfortu, np. po udarze czy z demencją, mogą nie dać znać, że coś ich uciska. Jeśli osoba bliska Wam lub pod Waszą opieką spełnia któreś z tych kryteriów, bądźcie szczególnie czujni. Odleżyny mogą powstać już w ciągu kilku dni, a nawet w ciągu kilku godzin, a ich leczenie bywa długie i trudne. Dlatego najlepiej zawczasu im zapobiegać, o czym powiem za chwilę. Pierwsze objawy odleżyn, na co zwrócić uwagę. Bardzo ważne jest wczesne rozpoznanie odleżyn, bo na początku najłatwiej je zatrzymać. Każdego dnia lub przynajmniej kilka razy w tygodniu warto oglądać skórę osoby leżącej, zwłaszcza w miejscach narażonych na ucisk, o których przed chwilą powiedziałem. Na co zwrócić uwagę? Przede wszystkim zaczerwienienie skóry. Jeśli na skórze pojawia się czerwona plama, zwłaszcza na wystającej kości, na przykład na pięcie, biodrze, pośladku, to może być sygnał ostrzegawczy. U zdrowej osoby takie zaczerwienienie blednie po naciśnięciu palcem, ale jeśli nie blednie pod naciskiem, oznacza to pierwsze stadium odleżyny. Skóra może być też cieplejsza w dotyku niż otoczenie. Ból lub dyskomfort. Senior może skarżyć się, że dane miejsce go piecze, boli lub swędzi. Ból może występować nawet zanim pojawi się otwarta rana. Niestety, niektóre osoby, na przykład z zaburzeniami czucia, mogą nie odczuwać bólu, dlatego tak ważna jest kontrola wzrokowa.
Kolejna sprawa to stwardnienie lub obrzęk. Tkanki w miejscu przyszłej odleżyny czasem robią się twardsze, lekko nabrzmiałe. Organizm reaguje na ucisk stanem zapalnym. Wtedy obszar może być obrzęknięty. I wreszcie uszkodzenie naskórka. Na wczesnym etapie może pojawić się pęcherz, otarcie lub płytka ranka. Jeśli zauważymy pęcherzyki czy otwartą ranę, to znak, że odleżyna przechodzi w poważniejszą fazę. Jeśli zobaczycie jakikolwiek z tych objawów, nie zwlekajcie z reakcją. Nawet najmniejsze zaczerwienienie, które nie znika, wymaga uwagi. Na tym etapie można jeszcze zapobiec rozwojowi odleżyny. Im wcześniej zadziałamy, tym większa szansa, że skóra się zagoi. Za moment opowiem o tym, jak zapobiegać odleżynom i co robić, by pierwsze objawy nie przerodziły się w głęboką i uciążliwą ranę. Profilaktyka odleżyn, czyli jak zapobiegać powstawaniu ran. Najważniejsze przesłanie tego odcinka brzmi: lepiej zapobiegać niż leczyć. Profilaktyka odleżyn to codzienne, drobne działania, które chronią skórę seniora. Wprowadźmy je od pierwszego dnia opieki. Nie czekajmy, aż pojawi się problem. Oto najważniejsze zasady zapobiegania odleżynom. Po pierwsze, regularna zmiana pozycji. To absolutna podstawa. Osobie leżącej należy zmieniać ułożenie ciała co około 2-3 godziny. Jeśli chory leży na plecach, pomagamy obrócić go na bok, po pewnym czasie na drugi bok, a jeśli stan pozwala, na chwilę posadzić. Im częściej zmieniamy pozycję, tym lepiej rozkłada się nacisk i unikamy długotrwałego ucisku w jednym miejscu. Pamiętajmy jednak, że żeby to robić delikatnie i spokojnie, by nie sprawiać bólu ani nie powodować starcia skóry. Po drugie, specjalny materac przeciwodleżynowy lub poduszki. Warto zaopatrzyć się w materac zmniejszający nacisk na ciało. Dostępne są materace zmiennociśnieniowe, tak zwane bąbelkowe lub rurowe, które za pomocą pompki zmieniają punkty podparcia ciała. Dzięki temu różne części ciała na zmianę są obciążone. Jeśli nie mamy materaca elektrycznego, można skorzystać czy wykorzystać materac piankowy z wypustkami, czyli tak zwany materac jeż, lub poduszki przeciwodleżynowe podkładane na przykład pod pięty czy łokcie. Ważne, by materac był dobrany do wagi pacjenta i by był dobrze przykryty czystym i gładkim prześcieradłem.
Sprawa trzecia. Miękka, czysta pościel i odzież. Skóra leżącego seniora powinna spoczywać na gładkich, delikatnych tkaninach, które nie drażnią i nie obcierają. Najlepsza jest bawełna lub inne naturalne materiały pozwalające skórze oddychać. Bielizna i piżamy nie mogą być za ciasne ani mieć grubych szwów w miejscach ucisku. Pościel należy często zmieniać, utrzymać w czystości i dbać, by nie było na niej okruchów czy zagnieceń mogących uciskać skórę. Po czwarte, dbanie o higienę i kondycję skóry. Codzienna pielęgnacja skóry to kolejny filar profilaktyki. Skórę osoby leżącej myjemy regularnie, delikatnie osuszamy, nie trąc ręcznikiem zbyt mocno i nawilżamy odpowiednimi kremami lub oliwką. Szczególną uwagę zwracamy na miejsca narażone na zamoczenia. Jeśli senior ma problemy z nietrzymaniem moczu lub stolca, należy często zmieniać pieluchę lub podkład. Dobrze jest używać chłonnych podkładów higienicznych, które zabezpieczają łóżko przed wilgocią. Czyszcząc skórę, można używać łagodnych środków myjących o neutralnym pH oraz preparatów ochronnych typu kremy barierowe na okolice narażone na zamoczenie. Czysta i nawilżona skóra jest bardziej odporna, a przesuszona czy podrażniona łatwiej pęka i ulega odparzeniom. Sprawa następna, odpowiednia dieta i nawodnienie. To, co je i pije senior, ma ogromny wpływ na stan jego zdrowia, na stan jego skóry. Posiłki bogate w białko, witaminy, zwłaszcza witaminy A, C i E oraz minerały wzmacniają tkanki i wspomagają ich regenerację. W diecie osoby zagrożonej odleżynami nie może zabraknąć pełnowartościowego białka, mięsa, ryby, nabiał lub białko roślinne. Nie może zabraknąć świeżych warzyw i owoców oraz odpowiedniej ilości tłuszczów. Bardzo ważne jest też picie odpowiedniej ilości płynów, by organizm nie był odwodniony. Nawilżona od wewnątrz skóra jest bardziej elastyczna i odporna. Jeśli senior ma mały apetyt, warto skonsultować z lekarzem lub dietetykiem suplementację, np. odżywki białkowe. I wreszcie sprawa ostatnia, aktywność i rehabilitacja.
Na miarę możliwości starajmy się zapewnić choć odrobinę ruchu. Jeśli senior nie wstaje z łóżka, można wykonać z nim proste ćwiczenia w łóżku. Poruszanie rękami, nogami, ostrożne zmiany pozycji, delikatne masaże wokół narażonych miejsc, nie bezpośrednio na zaczerwienienia, ale obok, by pobudzić krążenie. Ruch poprawia ukrwienie mięśni i skóry, dzięki czemu zmniejsza się ryzyko odleżyn. Warto skorzystać z pomocy fizjoterapeuty, który pokaże bezpieczne ćwiczenia dla osoby leżącej. Powyższe działania stosujemy każdego dnia. Wejdą one w nawyk zarówno opiekunowi, jak i seniorowi. Pamiętajmy, że odleżyny pierwszego i drugiego stopnia można całkowicie wyleczyć, ale te bardziej zaawansowane da się już tylko zaleczyć. Dlatego tak ważne jest konsekwentne zapobieganie od samego początku opieki. Jak wspomniałem wcześniej, lepiej zapobiegać niż leczyć. Co robić, gdy odleżyna się już pojawi? Mimo wszelkich starań może się zdarzyć, że pojawi się odleżyna i co wtedy? Najważniejsza jest szybka reakcja. Oto kilka kroków postępowania, gdy zauważymy odleżynę lub nawet podejrzewamy, że zaczerwieniony obszar może się w nią przerodzić. Najpierw odciążenie miejsca. Natychmiast zmieniamy pozycję chorego, tak aby nie uciskać zmienionego miejsca. Jeśli odleżyna jest na przykład na prawym biodrze, układamy osobę na lewym boku lub na plecach. Można podłożyć miękką poduszkę tak, by miejsce z odleżyną znajdowało się w okienku bez kontaktu z podłożem. Chodzi o to, aby poprawić ukrwienie tej okolicy. Następnie oceniamy stopień zaawansowania odleżyny. Przy drobnych odleżynach, zaczerwienienie, niewielki pęcherz, możemy spróbować działać domowymi sposobami, ale większe lub głębsze rany wymagają konsultacji medycznej. Jeśli widzimy uszkodzenie skóry, odsłonięte tkanki, ropę, silny stan zapalny, wezwijmy lekarza lub wykwalifikowaną pielęgniarkę czy opiekunkę. Specjalista oceni stopień odleżyny i podpowie, jak należałoby ją leczyć. Nie bagatelizujmy nawet małych ran, bo mogą szybko się powiększyć. Następnie higiena i opatrywanie rany. Miejsce odleżyny Należy bardzo delikatnie oczyścić z użyciem łagodnego środka, np. soli fizjologicznej lub preparatu zaleconego przez lekarza. Nie stosujmy drażniących środków odkażających na zdrową skórę wokół. Najlepiej skonsultować z lekarzem, co użyć. Po oczyszczeniu nakładamy jałowy opatrunek. W aptece dostępne są specjalistyczne opatrunki na odleżyny hydrożelowe, piankowe, ze srebrem i inne, które utrzymują wilgotne, przyjazne środowisko gojenia. W przypadku płytkich zmian często stosuje się także maści na odleżyny z antybiotykiem zalecane przez lekarza. Opatrunek chroni ranę przed zanieczyszczeniem i utrzymuje odpowiednią wilgotność, co przyspiesza gojenie. Sprawa następna: leczenie według zaleceń lekarza. Jeśli lekarz przepisze specjalną maść czy opatrunek, stosujmy ją dokładnie według wskazówek. Regularnie zmieniajmy opatrunki, zwykle co 1-2 dni lub według zaleceń lekarskich. Przy głębszych odleżynach mogą być potrzebne opatrunki specjalne, pochłaniające wysięg lub wspomagające gojenie. Często lekarz lub pielęgniarka pokaże rodzinie, jak zmienić opatrunek w domu. Kolejna rzecz to monitorowanie stanu rany. Obserwujmy, czy odleżyna się zmniejsza i goi, czy wręcz przeciwnie, powiększa, pogłębia, pojawia się brzydki zapach, ropa, nasilony ból lub zaczerwienienie wokół. Pogorszenie stanu rany albo objawy infekcji, czyli gorączka, ropna wydzielina, to sygnał, by niezwłocznie skontaktować się z lekarzem. Czasem konieczne jest włączenie antybiotyku ogólnoustrojowo lub oczyszczenie rany chirurgicznie. W zaawansowanych przypadkach bywa potrzebny zabieg usunięcia martwych tkanek, a nawet przeszczep skóry. Oczywiście decyzję w tej sprawie podejmuje lekarz w szpitalu. I wreszcie rzecz ostatnia, kontynuacja profilaktyki. Pojawienie się jednej odleżyny oznacza, że skóra jest zagrożona też w innych miejscach. Teraz tym bardziej pilnujmy wszystkich zasad profilaktyki, częstych zmian pozycji, odciążenia chorego miejsca, higieny, diety, nawodnienia. Często przydaje się konsultacja z profesjonalistą do spraw leczenia ran lub pielęgniarką środowiskową, aby pomogła opracować plan zapobiegania kolejnym odleżynom. Pamiętajmy, że przy każdej odleżynie warto skonsultować się z personelem medycznym lub praktykiem, nawet jeśli wydaje się, że to niewielki problem.
Doświadczona pielęgniarka, lekarz, opiekunka doradzą, jak leczyć ranę i często podpowiedzą, jak uniknąć kolejnych tego typu problemów. Wsparcie medyczne jest naprawdę ważne, zwłaszcza w głębszych zmianach. Nie bójmy się prosić o pomoc, lepiej zapytać zawczasu, niż później walczyć z powikłaniami. Wsparcie rodziny i opiekunów, delikatność i troska. Opieka nad osobą leżącą to nie tylko kwestie medyczne, ale także codzienna czułość, delikatność i zrozumienie. Odleżyny i zagrożenie nimi to temat wrażliwy, dlatego sposób, w jaki pomagamy seniorowi, jest ogromnie ważny. Jak rodzina i opiekunowie mogą wspierać bliskiego w tak trudnej sytuacji, o tym właśnie kilka słów chcę powiedzieć. Przede wszystkim szacunek i godność dla chorego. Pamiętajmy, że senior pozostaje osobą dorosłą, która zasługuje na poszanowanie prywatności. Gdy wykonujemy zabiegi pielęgnacyjne typu mycie, zmianę bielizny, opatrywanie odleżyn, informujmy wcześniej, co zamierzamy zrobić. Mówmy ciepłym tonem, starajmy się nie odsłaniać więcej ciała niż to konieczne. Dla wielu starszych osób sytuacja, w której ktoś je myje czy przewija, bywa naprawdę krępująca. Takt i delikatność pomogą im to przeżyć bez upokorzenia. Bądźmy też uważni na sygnały bólu. Gdy obracamy chorego, róbmy to powoli i zapowiedzmy każdy ruch. Jeśli jakieś działania sprawiają większy ból, na przykład przemywanie rany, uprzedźmy. To może trochę zapiec, ale postaram się zrobić to łagodnie. Warto zaangażować seniora w miarę możliwości, poprosić, by uniósł lekko ramię lub spróbował przesunąć się kawałek. To daje mu poczucie sprawczości. Nigdy nie złośćmy się, że znów trzeba zmieniać pościel albo że coś trwa długo. Taka frustracja łatwo udzieli się podopiecznemu. Zamiast tego okazujmy cierpliwość, która jest właściwie ze wszechmiar potrzebna. Jeżeli czujemy zmęczenie opieką, co jest zrozumiałe i właściwie oczywiste, poszukajmy wsparcia. Kogoś do pomocy przy opiece, choćby na kilka godzin w tygodniu, by zregenerować siły i wrócić do chorego z nową energią. Warto również rozmawiać i słuchać seniora. Osoba przewlekle chora często zmaga się z poczuciem zależności, bywa przygnębiona swoją sytuacją. Pozwólmy jej wyrazić te emocje. Czasem senior będzie chciał ponarzekać, wyrazić smutek czy złość. Bądźmy wtedy przy nim, wysłuchajmy, przytaknijmy. Rozumiem, że jest ci ciężko.
Nie trzeba na siłę pocieszać słowami będzie dobrze. Czasem lepiej powiedzieć jestem przy tobie, razem przez to przejdziemy. Taka emocjonalna bliskość bywa równie ważna jak opatrunek na ranie. I wreszcie zaangażujmy rodzinę w miarę możliwości. Bliski leżący nie powinien czuć się sam ze swoim cierpieniem. Wnuki mogą przyjść w odwiedziny, ktoś może poczytać na głos gazetę albo wspólnie obejrzeć zdjęcia z albumu. To tylko przykłady, ale zwracam uwagę na to, że to odwraca uwagę od bólu i przypomina choremu, że jest kochany, że wciąż jest częścią rodziny. Poczucie bycia kochanym i potrzebnym działa jak najlepsze lekarstwo na ducha, a i ciało lepiej się wówczas goi, gdy jest atmosfera miłości. Drodzy słuchacze, zbliżając się do końca tego odcinka, chciałbym podsumować najważniejsze przesłania. Odleżyny u seniorów leżących to poważne wyzwanie i to jest sprawa najważniejsza, ale możemy mu sprostać dzięki wiedzy, uwadze i sercu wkładanemu w opiekę. Pamiętajmy o profilaktyce, częstej zmianie pozycji, odpowiednim materacu, pielęgnacji skóry i dobrej diecie oraz nawodnieniu. To nasze narzędzia w walce z odleżynami. Reagujmy na pierwsze objawy. Zaczerwienienie to sygnał alarmowy, aby działać. Gdy już pojawi się rana, nie bójmy się prosić o pomoc lekarzy i pielęgniarek, a jednocześnie róbmy, co w naszej mocy w domu, odciążajmy chorego, dbajmy o higienę i komfort. Opiekując się bliskimi, pamiętajmy o delikatności i szacunku. Ciało seniora może być słabe i chore, ale jego serce i godność nadal wymagają naszej troski. Wspierajmy nie tylko ciałem, ale i duchem, dobrym słowem, obecnością, modlitwą, czy po prostu tym, że jesteśmy zawsze na miejscu. W ten sposób razem niesiemy ciężar choroby z naszymi bliskimi. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki naszego podcastu. Dzisiejszy odcinek jest już 12. i można powiedzieć ostatnim w tej pierwszej serii podstawowych spraw dotyczących opieki nad seniorami. Myślę, że będą następne odcinki, ale jeszcze się zastanowię, w jakiej formie, bo te ostatnie 12, które właśnie się kończą, to naprawdę długie odcinki, które wymagają wiele cierpliwości, aby przez nie przebrnąć do końca. Być może następne odcinki będą krótsze, aby można było swobodnie i można powiedzieć bez jakiegoś zmęczenia słuchać o kolejnych sprawach dotyczących opieki nad seniorami.
Pamiętajcie, drodzy słuchacze, że nie jesteście sami. Jako społeczność rodzin, opiekunów i profesjonalistów zawsze wspieramy się nawzajem w trosce o naszych seniorów. Życzę Wam naprawdę dużo sił, cierpliwości i nadziei na co dzień. I do usłyszenia w kolejnym odcinku audycji z cyklu Podcast o seniorach z troską i zrozumieniem. Bądźcie zdrowi i trzymajcie się ciepło. Szczęść Boże.